W dzisiejszym odcinku zbudowaliśmy sekretny pokój w naszym domu, w którym otwieramy żabkę. Razem z Zipkiem wcielimy się w ekspedientów i zobaczymy, ile klientów uda nam się zdobyć. A nasza żabka będzie ukryta za ścianą, gdzie będzie wisiało lustro.
Ciekawe, czy klienci znajdą naszą żabkę.
Ej widzowie, epicko, że w końcu mamy własną żabkę, dlatego że mogę robić to, o czym marzyłem. Patrzcie, biorę sobie, na przykład mam ochotę na rogala i od razu puu, i mogę sobie zjeść całego mm, i wszystko mogę.
Przepraszam bardzo, co ty robisz?
Co ty robisz?
Nowa osoba na zmianie i teraz od razu odwala. Nie możesz jeść jedzenia, które jest przygotowane dla klientów. Jestem twoim kierownikiem, masz się mnie słuchać.
Ale to nasza własna żabka, czemu nie możemy wszystko jeść? Czy nie po to jest?
No, dlatego, że mamy to sprzedawać, musimy zarobić, stary.
Ale tego już nie możemy nikomu sprzedać, niestety. Więc czekaj, pójdę to wyrzucić do śmietnika.
Dawaj, dawaj, trzeba wyfejsować wszystkie produkty. Patrz, podchodzisz, jeżeli widzisz, że coś jest źle nieobrócone jakby do klienta, to to poprawiasz i stawiasz, żeby było idealnie.
Żeby było ładnie.
O, zaraz otwieramy żabkę, zaraz otwieramy, musimy być gotowi.
Mhm.
Czy tutaj wszystko jest okej?
Ty, czy my nie mamy popsutych tych batonów? Trzeba sprawdzić, zjeść po jednym z każdego.
Czemu? Nie trzeba. Dobra, idziesz na kasę dzisiaj. Ach, ja nie wiem, co ja z nim będę miał.
Gdzie ta żabka? Wnusiom obiecałem, że kupi lody, chipsy, tak gdzieś? Nie no, G P S dokładnie pokazuje, że w tym miejscu powinna być żabka, ale, ale ja nic nie widzę.
<laughs> Co jest?
Co jest?
Jakaś baba usiadła przed żabką.
Stary klient, nasz pierwszy klient!
A, a czemu ona wali w stół?
No właśnie nie wiem, o co chodzi.
Niech ktoś tu przyjdzie, chcę już jeść te lody!
Wkurza się, że nie może znaleźć żabki, bo jest za dobrze ukryta.
Ja pierdzielę, czemu my ukryliśmy? Myśleliśmy, że my tak zgarniemy klientów, a tak tracimy tylko i wyłącznie.
Dawaj, otwieraj, otwieraj, ty jesteś kierownikiem.
Okej, dobra, dobra.
Ile ja jeszcze mam czekać? Psia krew, no. Wnuczki przestaną mnie kochać.
Przepraszam panią!
Chłopcy, a co wy tu robicie?
Żabkę otworzyliśmy.
O, panowie, jaki asortyment, tylko to same niezdrowe rzeczy. To Jezus, przepraszam, to...
A, proszę pani, niech się pani... Ja wszystko podam, to jest dzień otwarcia, więc ekspedienci dzisiaj usługują.
O.
Z okazji otwarcia tej żabki damy pani taką oto gumę rozpuszczalną. To wcale nie jest najkwaśniejsza rzecz, której nie wytrzyma taka osoba jak pani.
Wiesz, że to jest bardzo, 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 bardzo kwaśne.
O mój Boże!
To jest najkwaśniejsza guma.
Co ty zrobiłeś?
Eee, Brakowałem
Odstraszasz tam klientów, no!
Jezu, no skupiam.
staruszkę.
Przepraszamy najmocniej, proszę, ja zabiorę.
No.
Przepraszamy najmocniej.
Oj, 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 ale syf pani zrobiła.
Przepraszam państwa. Ząb mi wypadł, ząb mi wypadł! Chłopaki, bo ja mam pięć złotych tylko ze sobą.
O, a małe są dzieci, to tygryski takie są dobre.
O, tygryski moje małe, tak. O, przepraszam pana bardzo. Pawełek, o Boże, tak się mój bąbelek mały nazywa. Po ile to?
dwa pięćdziesiąt.
Ile? Co to znaczy?
Ma pani aplikację t skład kropka p l, tam jest merch T-Składu do kupienia i tak dalej.
Człowiek...
Wtedy będzie zniżka.
Młodzieńczy, ja telefon, telefon na waszym ogródku zostawiłam, jak szukałam tej żabki. Nie mam aplikacji.
Dobra, kupuje pani czy nie? Proszę dać to do kolegi.
Tak, proszę, proszę, zapraszam. Dobra, kasujemy.
Pawełka jednak... Boże święty, to się...
Tak, dobra.
Jak ja mam to dać tym dzieciom? Panie, to...
Proszę.
Boże święty! Dziękuję młodzieńczy.
cztery pięćdziesiąt.
Dobrze, już, już płacę, przepraszam państwa.
Proszę powiedzieć wszystkim sąsiadom, że mamy taką żabkę i że trzeba...
Tak, że za lustrem.
Tak.
Panowie, ja na bingo lecę. Miłego dnia życzę.
Dobrze.
Do widzenia.
No ale ona zrobiła w ogóle kurde rozwałkę tutaj. Trzeba wszystkie osi poukładać. O, dobra, tutaj.
Dobrze, dobrze, pracuj, bardzo dobrze.
Przodem, przodem do tego, tak.
A wiesz co? Chyba zostaniesz pracownikiem miesiąca.
Serio?
No, no kolejny klient, nie, nie spiernicz tego.
Ej! Ktoś znalazł naszą bazę? E, zapraszam, proszę. O, o, zapraszamy do naszej żabki.
To jest kryminalista, jego nie obsługuje.
W więzieniu jest chłodniej niż Co panu podać?
Tutaj co tu się dzieje? Niech pan się nie interesuje. Proszę pana, ja bym poprosił dużego hot doga.
Tak, jasne, w żabce oczywiście standardowo.
Tak. Jakiś, jakiś napój.
Już panu otwieram wszystko. Dobra. Za chwilę będzie gotowe.
O, ee...
Proszę się rozejrzeć.
Ma pan może nadwrażliwe sutki? Bo tutaj można sobie przygotować takie oto pióre ziemniaczane i nakładać, nakładać.
Żeby, żeby pan zaraz nie był nadwrażliwy.
O, gotowe! Proszę, pana hot dog.
Stary, to, to nie przejdzie.
Czemu?
Weź to wyciągnij.
Jak, co, jak mam to wyciągnąć?
Wyciągnij to pan.
Gdzie są moje sosy?
Nie zapytałeś go o sosy, lej tutaj sosu.
Jakie sosy?
Czosnkowy i najostrzejszy.
Dobra, już się robi. I musztarda, tak?
Ketchup?
Wbita. Dawaj mu, dawaj mu.
Proszę bardzo.
O, proszę.
Proszę smacznego.
Jedzenie, picie. Yy, zapraszamy do Żabka Cafe.
Ej, ale proszę zapłacić! Co jest?
A właśnie, właśnie, proszę, tutaj, tutaj terminal.
Ej! Panie!
Gdzie? Tu jest k***a sos, proszę pana.
No przecież wlałem, jest w środku.
Gdzie?
Zipek, na bogatości trzeba polewać.
Dobra, już panu daję, chwilę. O, o, o kurde. E, przepraszam, pierwszy raz jestem w robocie, otworzyliśmy tą żabkę dopiero co?
Zapraszamy do Żabka Cafe, a w gratisie dostaje pan Pepsi. Proszę.
I tutaj, tutaj przed i my zaraz podejdziemy i ogarniemy.
Proszę.
E, panu coś jeszcze za darmo, gratisowego.
Dokładnie, dokładnie.
Po, pomoże pan co zamknąć, co? Pan czeka teraz tam. Ale mi się strzeliło.
Było blisko, nie?
No, ale już tu nie wejdzie, dobra?
No.
Nie wpuszczaj więcej kryminalistów.
Ale klient nasz pan.
A co jakby nas okradł?
Chyba nas okradł i tak, bo nie zapłacił w końcu.
A, no tak.
Wow, uwielbiam Tritsusa, mój ulubiony youtuber.
Dzień dobry, witamy w Żabce!
Wow, Zipek! Mogę autograf? Proszę, jestem twoim największym fanem.
Ej, zaraz, zaraz. My jesteśmy Żabką, proszę sobie wybrać tutaj coś do kupienia, a to nie jest Ernest, tylko...
Właśnie. Ekspedient Żabkus.
Tak.
No, no, no dobra. Monsterek!
osiemnaście plus, zatwierdzenie wieku.
Tak.
Ale, ale ja mam osiemnaście lat.
Dobra, oddawaj monsterka, dzieciaku!
Ale ja mam osiemnaście...
Mam osiemnaście lat.
Chyba chrypę, nie?
Mamy nowy produkt za to i możemy tobie dać szoty z lodem.
Właśnie. Szoty z lodem, o.
Zamiast kubków z lodem, bo uważamy, że konkurencja ma beznadziejne produkty.
A da mi kopa?
No, wiadomo, lodowego kopa.
O.
Co ty chciałeś mnie zabić?
O, dobra.
Co jest dla dzieci? Możesz kupić sobie wodę, albo...
A, e, takie coś. Chcesz takie coś kupić? Lepszy niż Energol.
Jasne! Wygląda super!
On nie wie, ile hajs jest warty, możemy się odkuć za wszystkich klientów. E, to wychodzi tysiąc pięćset złotych.
No, przystawiaj telefon mamusi.
Nie mam, ale...
Jak nie masz, to czym zapłacisz?
Spokojnie mam.
O Boże, nie.
Kurde, zapłacił tyle, ile to jest warte.
Pa, chłopaki!
Kurde, tyle bandytów już dzisiaj pokonałem, strasznie zgłodniałem. Gdzie jest ta żabka? Miała gdzieś tutaj być.
Czekaj, nie tak!
Czemu?
Wpisujesz najpierw kwotę.
A tutaj się wyświetla i teraz na przykład...
Tak, i tu wpisujesz przykładasz.
O nie, ej, pobrało mi cztery dychy!
No i dobra, to już zostaje w firmie, story, tak już bywa. Z sosami wszystko wiesz?
Nie.
Dobra, dasz sobie radę, dawaj.
A no tak, przecież mam X-raya w oczach. Co? Tu jest żabka ukryta? Ja tutaj wracam ze służby, głodny jestem.
Eee, no bo mamy tutaj... Dobrze, oczywiście, dla superbohaterów też mamy tutaj pełen poczęstunek, można sobie nawet właśnie te sprawdzać. O, Oshi, tak jest, energii daje.
Panie, dwa razy potrzebuję.
Tak, proszę, tutaj proszę, cukier.
Panie, te batoniki są roztopione, co ty mi sprzedajesz?
Jak...
Jak ja mam ciebie bronić?
Ernest, wstawaj!
O, o, co?
Ty! Twoje batoniki są roztopione.
Czemu batony są roztopione?
Czemu to jest jakiś przebieraniec?
Biorę jeszcze żelki, bo w jedzeniu oczywiście ręcznik biorę, żeby się wytrzeć. O, już mi...
Ale pan już zaczyna wypadać. Picie jakieś może?
Może chipsy na, na przekąskę na później.
Dobra, już, już, już.
Mhm.
Boże, będziemy bogaci!
No.
Dobra.
Dobra, proszę, zapraszamy. Obsłuż pana.
Jeszcze jakieś żelki sobie tutaj wezmę, dobra, może być.
To będzie czterysta dwadzieścia złotych. On ma chip wszczepiony w rękę.
Tak, mam chipa w ręce. Dzięki bardzo.
Ale siana czterysta dwadzieścia...
Ernest, czekaj, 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 bo jest jeden problem. Płatność odrzucona!
Nie.
On nic nie zapłacił, panie! Ej!
On już odleciał!
Nie ma go.
No i znowu maniana, no.
Elo wariaty, jak tam dzień?
Tutaj zobacz. Jakie... O, siema, Staszku.
O! A ty co? Ty nie miałeś być na urlopie?
No stary, byłem na urlopie, no ale ile można siedzieć na wakacjach, nie?
Właśnie. Tak.
Jak tam biznes?
No zobacz, zatrudniłem nowego ekspedienta, na razie ciebie zajmuję, nie?
Panowie.
Jak jesteś na urlopie, ale jak tylko wrócisz, to go zwalniam.
No i zajebiście. Stary, zobaczymy, czy wrócę, nie? Na razie na urlopie jest zajebiście.
Jak mnie zwalniasz?
Nie, nic takiego nie mówiłem, przesłyszało ci się.
Ej, czemu on pije picie i nie płaci?
On tu pracuje, ma prawo.
Stary, normalnie.
To tylko ja nie mogę?
Jak tam chłopaki utarg dzisiaj?
No, no właśnie słabo, wszyscy nas okradają.
Zadowolony mam być, czy nie?
Jesteśmy tysiąc pięćset na minusie.
No.
Albo coś sprzedajemy, albo nie. Ej, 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 ej!
Czemu ty to pijesz?
Powaliło cię, stary? Dopiero jutro możesz to pić.
To zobaczcie, jak to jest.
Dobra, Zipek, wiesz co?
Kasujemy go. cztery pięćdziesiąt.
Ja tyle nie zarobiłem nawet.
To on coś zarabia na dniu próbnym?
No nie, właśnie.
Weź go kurna film, zobacz jak on wygląda. On sam nie wie gdzie jest.
A kiedy ty wrócisz?
Stary, ja jeszcze tydzień jestem potrzebny.
No to dawaj szybciutko, wracaj z tego urlopu, a na razie spadaj.
Tak? Czekaj, czekaj chwilę wezmę na wynos.
Idź, nie, nie, idź już.
Elo?
Takich tu nie przyjmujemy. Od razu jak zobaczysz takiego kolejnego, to go wywalaj za drzwi.
A skąd ja miałem wiedzieć? Wyglądał na bogacza po prostu. Miał dolara.
No stary, masz żabkę, nie?
trzysta sześćdziesiąt jeden, trzysta sześć.
Z zaraz, czekaj, co? trzysta sześćdziesiąt jeden, przed chwilą miałeś trzysta czterdzieści dwa.
A, no to nie wiem ile tu jest paluszków, jak ja mam to policzyć?
Kurna. A jak nas klient zapyta?
No.
Za lustrem!
Zapraszamy!
Jezu, jak mnie zdenerwował.
Dzień dobry!
Fiol! Co to jest? Pączek jakiś.
Widziałem, że otworzyliście tutaj żabkę. Słyszałem też, że macie bardzo mało klientów. A wiecie, co jest najlepsze?
Co? Czekaj, zaraz, zaraz, zaraz.
Mamy dużo klientów.
Mówią o nas, że mamy mało klientów?
Tak!
To tak mówi tamten co był! Tamten co był i tak pomiatał nami.
Pewnie tak. Idź ty kurde, chamie jeden! Niszczysz nam biznes!
Słuchajcie, każdy człowiek, nieważne kogo się zapytasz, młodego, dziecka, starego, każdy powie ci, że kocha pączki, donaty.
Szefie, bierzemy go jako
Od razu z cukierni.
Nie wiem, jakoś...
maskotkę.
Słuchajcie,
Jak dla mnie bredzi strasznie, ale
Będzie...
reklama dla was.
niby można, ale co?
A przybierzmy go za żabę.
A mamy strój żaby?
Albo wprowadźmy nowe pączki.
No dobra, będzie łatwiej, nie?
Wiecie, ile klientów przyjdzie?
Dobra, masz tą robotę!
Dawaj, masz robotę.
Idź.
Jest!
On nie chciał w ogóle pieniędzy, nie?
Zapraszam!
Nie, on za darmo, on to robi z pasji.
On czy nie jest jakiś walnięty po prostu, czy?
Zapraszamy do naszej... O, dzień dobry! Jest pan głodny?
Nie.
Jest pan głodny, zapraszamy do żabki naszej! Znalazłem klienta!
O, dziękuję bardzo! Zapraszam, zapraszam! Proszę nam się przedstawić, opowiedzieć. Dobrze u rodziców wszystko?
Ej, on się... On jest jakiś tak... Niemowa, stary. Dzień dobry, witamy! O, Osik, tak? To może pan jeszcze wybierze sobie więcej produktów.
O, właśnie aplikację pan posiada, to może założyć, by było warto.
My możemy... Tak, możemy panu wszystko ogólnie podać do ręki.
Może panu pomóc tutaj.
Proszę, grześki do ręki, proszę bardzo.
O, właśnie coś panu może jeszcze dać?
Może KitKata? To zupkę, zupkę, trzymaj. No dawaj, podawaj więcej, no. Nie, to jest taki typowy klient, chodź, ja cię nauczę wszystkiego.
Gulasz? No.
Jest taki typowy klient, który się wstydzi. Rozumiesz? Wstydzi się w ogóle rozmowy.
Wstydzi się?
Jest, po prostu siedzi na chacie, tylko wychodzi do sklepu jak musi i wraca i się zamyka w komorze.
Ja wiem co.
Dlatego...
E, proszę pana!
Tak, dokładnie.
<laughs>
Trzeba go jak najbardziej rozruszać, nie? Wtedy kupi wszystkie produkty, a my zarobimy kasę. O, jak dużo rzeczy!
A parówkę oddzielnie sprzedajemy?
Parówka! Paluszki. Paróweczka na ciepło?
Poproszę.
No, dobra.
Pączka mu dajcie!
Weź...
Pączka mu dajcie!
Cicho. Ale my jeszcze nie mamy.
Cicho, płoszysz go, on jest nieśmiały.
Na parówkę trzeba chwilę poczekać, dobra? Jaki sos będzie?
A jakie są?
Ketchup łagodny, sos meksykański, sto, sos tysiącowy, musztarda, sos amerykański, remulet, czosnkowy amerykański majonez.
To ja nie wiem w końcu, jakie ja chcę.
To może dam każdemu po trochu. Pan poczeka przed sklepem, zaraz wyniesie koledzy.
No, dokładnie, dokładnie.
Zapraszam, zapraszam do mnie!
Dzień dobry, dzień dobry. Hot dog pana ze wszystkimi sosami, jeszcze sos Oshi, tylko najnowszy jaki mamy. O, do środka, oczywiście, proszę. Dobra, szef się nie pokapuje, co by sobie teraz tutaj otworzyć?
Ej ty!
Co?
Zobacz, znalazłem klienta, chodził tutaj w parku obok. Proszę, zapraszamy do naszego sklepu, zapraszamy pana.
A to nie jest menel?
Proszę, proszę. Nie,
A.
O, ale mnie w krzyżu, bo...
starszy człowiek, chodź. Tak, pan sobie po, ten, powybierał tutaj, proszę spróbować.
Ej, on wygląda jak Serbian Danon, ja się go boję.
Cicho bądź. Ma pan ochotę może na jakiegoś chipsika? Jeżeli tak, to jaki smak pan lubi najbardziej?
A nie macie czegoś na ciepło bardziej?
Na ciepło? To hot dogi sprzedajemy na ciepło.
Jakiegoś schabowego?
Schabowego w żabce? Ej, genialne.
Dobre.
Ej, chwila!
Zapisz.
O!
A, no tak.
Proszę bardzo.
Coś takiego, a co to jest?
Tu, tu ma pan y, pyszne ziemniaczki schabowego oraz...
Znaczy drobiowego, ale mniejsza, dobra. E, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, hit cenowy.
A to nie, a to nie
A
Może pan
sześć
nie.
zaufać.
sześćdziesiąt sześć.
Nie, sześćdziesiąt sześć, sześć.
sześćdziesiąt sześć sześć.
No.
Tak, to prawda, no.
sześćdziesiąt sześć złotych sześć groszy.
Nie, to ja dziękuję, bo to szatańska liczba.
Dobra, a, dobra, to za, za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
O!
No dobra.
Świetnie, świetnie. To prosimy tutaj do terminala, ja wpiszę dziesięć tysięcy.
Dobra.
O, proszę zapłacić.
No dawaj, wpisałeś? O!
O, telefon pan ma w taki... Co?
Tak, teraz telefonem się płaci.
Tak, dokładnie. Tu trzeba zdjąć słuchawkę i tak.
Telefonami się płaci, no.
O!
O!
Dziękujemy, dziękujemy bardzo, super.
Przeszło! Dziękujemy bardzo. Proszę się schylić, żeby nie walnąć w gwoździa. Idź pan, idź pan, idź.
Przysięgam, że to był Serbian Danon. On obrabuje tą żabkę, stary, w nocy, zobaczysz.
Podobny był. Nie, spokojnie, dobra.
To się stanie na pewno.
A, idzie kolejny klient.
Przepraszam, jest tu może otwarta jakaś żabka?
O, nie zamknęliśmy w ogóle. Tak, uuu, jaki dorodny. Ej, ale chwila, najpierw płacimy, potem otwieramy.
Mm. Mm.
Proszę zapłacić za tą paczkę od razu.
Pan zapłaci za to wszystko.
Pan nabije dwieście złotych, ja sobie będę próbował, co będę chciał zjeść, dobra?
No dobrze. Brać co chce.
Proszę, proszę pana, chcę się nawpierdzielać jak nigdy, rozumie pan?
No.
Proszę mi powiedzieć, co ma najwięcej kalorii w tej sklepie.
O, proszę, wszystkie parówki.
No, pięknie. Mm. Takie zimne mamy? To zrobię.
Dobra, dawaj do czajnika.
Można je podgrzać. Nie wiem, coś takiego bym się napił? Kwanta bez cukru? Panowie, tu normalny człowiek nie może nic się napić ani zjeść. Jest kola.
O, właśnie.
Mm.
Ale pan musi zapłacić.
Jak te parówy.
A, zapłacił już.
Ja zapłaciłem zbliżeniowo z góry.
Ale już pan za czterysta złotych zjadł, teraz dwie stówy.
Nie wstawiłem. Co pan pierdzieli? Turlaj se te parówy tam, co je turlasz. Na przyszłym razem ma być tutaj dzik, świnia z jabłkiem w mordzie, bo grubemu chce się jeść. Wracam za tydzień, wariacie.
Eee, jakby co, my zamykamy tą żabkę.
Jak zamykacie? To trzymaj parówę, mordo.
Nie chcę.
Jak zamykamy?
Nie chciałem, żeby tutaj wracał. Zapłacił dwie stówy, zeżarł za cztery stówy. Ci klienci są po prostu beznadziejni. Mam nadzieję, że kolejny chociaż nie okaże się jakimś klaunem, nie? W końcu zasłużona przerwa. Następne piętnaście minut tylko... No nie, no nie.
Macie jakieś cukiereczki w tej żabeczce?
A skąd pan wie, że tutaj jest żabka? To jest sekretna żabka.
No przecież wszyscy o tym mówią. No jedźcie.
No nie, czyli już klauny nawet wiedzą? Dobra, zapraszam, zapraszam.
Stary, co ty tu jakichś klaunów puszczasz?
No.
Co ty robisz? Ej, no to są gazowane napoje!
Ej, czemu?
One będą wybuchać teraz naszym klientom!
Czemu? Właśnie.
Ile papieru, przecież nigdy go nie sprzedacie.
Jak nie sprzedamy? Sprzedamy!
<laughs> Jezu, wszystkie kolory. Zielony, niebieski,
Ej, ej,
Ej, nie, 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 nie,
fioletowy.
ej!
nie! My to układ...
To jest gazowane! To jest gazowane!
A co, gazowane?
Godzinami to układaliśmy!
Właśnie, zostaw!
Tygryski!
Jakie tygryski?
No te!
No nie...
Chcecie trochę?
Kolejny już druga osoba robi to samo! Wszystko, co upadło, my ci podliczamy teraz.
Tak, właśnie, aha.
Dobra.
Zapomnieliście o najważniejszym, panowie, że klauny zawsze jedzą za darmo!
Ej, co to ma być?
E, co? Jak za darmo? Ej, i ucieka! Panie, chodź tu!
Dobra, widzowie, to jest nie dla mnie. Zostawcie łapkę i subskrybujcie ten kanał. Mam to gdzieś. To na tyle, na razie.